Więc dziś chciałem pogadać o takiej, myślę, jednej z ważniejszych lekcji na temat, no, ogólnie myślę życia, ale szczególnie jest to lekcja, myślę, dla biznesu i dla biznesmenów, którzy chcą osiągnąć jakiś sukces. Może być to też dla jakichś ludzi, którzy chcą zostać profesjonalnymi bokserami albo czymkolwiek. W każdym bądź razie to jest taki sekret tych ludzi, którzy osiągnęli sukces, przynajmniej to jest coś, co tak jakby wyryło się we mnie, gdy zacząłem słuchać tych wszystkich ludzi, jak Sam Ovens, Alex Becker, Andrew Kirby, Charlie Morgan, Hamza. Wszyscy ci ludzie mają taki jeden sekret, który po prostu zadziałał wszędzie. I <laughs> jest to też sekret ludzi takich jak na przykład Mike Tyson. Kto jeszcze na przykład? No nie wiem, po prostu jest wiele osób, które faktycznie tego używały, nie? No więc przedstawię to na podstawie historii Mike'a Tysona, więc Mike Tyson, czyli legendarny bokser yy, wszechczasów, stał się legendarnym bokserem nie dlatego, że robił sto jakichś różnych typów ćwiczeń każdego dnia, tylko stał się prof-, jakby legendarnym bokserem tylko i wyłącznie dlatego, że wstawał, trenował, biegał i znowu może trenował i szedł spać. I tak wyglądał jego dzień. Nie robił nic poza tym. Bo tak szczerze, jeżeli chcesz coś osiągnąć, coś wielkiego i chcesz naprawdę stać się w czymś dobry, musisz poświęcić temu ogromną ilość czasu. No i o tym wiemy, nie? Pewnie słyszałeś coś takiego, że zajmuje to dziesięć tysięcy godzin, żeby stać się, żeby opanować jakąś umiejętność, tak jakby jak jakiś mistrz, nie? No i teraz, skoro to prawda, no to musimy poświęcić te dziesięć tysięcy godzin, nie? Nieważne jak szybko, jak szybko zrobimy te dziesięć tysięcy godzin, każdy z nas ma te dwa, same dwadzieścia cztery godziny w dniu. <laughs> Pewnie już nieraz to słyszałeś. I no możesz użyć więcej tych godzin, żeby faktycznie dojść bliżej do tego poziomu mistrza, albo możesz użyć ich mniej. No i teraz, jeżeli chcesz stać się legendarnym bokserem, co musisz robić, żeby, żeby faktycznie stać się legendarnym bokserem? No musisz trenować boks i, i w sumie no, może wytrzymałość i może, może trenować jakoś siłowo, czy jakoś pod wytrzymałość mięśni i tyle. I to jest, to jest wszystko, co musisz robić. Nie musisz robić sto burpeesów każdego dnia czy czegoś takiego. Chodzi o to, że sekretem nie jest robienie więcej. Tak naprawdę ludzie, którzy osiągnęli sukces, nie mają na swoim talerzu więcej zadań. Oni mają ich mniej, tylko po prostu mają większe porcje tych mniejszych, tych, tych kilku zadań. Po prostu na przykład Mike Tyson Nie miał, kurwa, trzystu ćwiczeń, które miał zrobić podczas dnia, albo trzystu ruchów, które miał zrobić podczas dnia. Miał dosłownie tylko trening, no bieganie, no bo bieganie jest bardzo dobre dla bokserów, z tego co słyszałem. No i jeszcze oczywiście tam jakieś, yy, co jeszcze? No może jakiś trening właśnie pod wytrzymałość mięśni, jakieś brzuszki czy coś takiego. I tyle, i jakby nie było więcej. I on robił tylko te trzy rzeczy. Tylko to miał na swoim talerzu. Nie robił nic innego. Jeżeli robiłby trzysta różnych ruchów każdego dnia, no to raczej byśmy go nie zobaczyli na ringu, prawda? Nie zobaczylibyśmy go wygrywającego pas mistrzowski, nie? No raczej by to się nie stało, bo po prostu no, praktyka czyni mistrza. Im więcej praktykujesz, tym lepszy się stajesz. Na przykład to widać po mnie, bo ja na samym początku <laughs> robiłem tragiczne kurwa filmy, ale po prostu zacząłem. Po prostu zacząłem i zrozumiałem to, że praktyka czyni mistrza i na początku nigdy nie będę dobry, więc muszę po prostu zacząć i zacząć trenować. Im więcej będę trenował, tym większy, tym lepszy będę się stawał. Im więcej filmów nagram, tym lepszy będę w mówieniu. Im, im lepszy będę w mówieniu, tym, tym więcej rezultatów będę miał z tego YouTube'a, nie? No więc, tak jak mówię, sekretem nie jest to, żebyś robił trzysta różnych ruchów każdego dnia, żeby schudnąć. No bo nie, no bo tak szczerze, jeżeli powiedzmy chcesz zarobić milion dolarów, na to jest mnóstwo sposobów. Możesz <laughs> obrabować bank, możesz założyć swój własny biznes, możesz okradać ludzi powoli. No jest po prostu miliard sposobów na to. I teraz, jeżeli patrzysz i porównujesz wszystkie rzeczy, jak to osiągnąć, poprzez tylko ten miliard, mil, milion dolarów, no powiedzmy milion dolarów, już nie będę zmieniał niczego, powiedzmy ten milion dolarów, możesz to ukraść, możesz to, no jest milion sposobów na to, żeby to zrobić, nie? Jest po prostu mnóstwo. Możesz zacząć model biznesowy i <laughs> jaki model biznesowy, potem masz trzysta wyborów, nie? I po prostu widzisz, że te wszystkie rzeczy są takie same. Wszystkie te rzeczy są w stanie zarobić ci ten milion, milion dolarów. Wszystko jest w stanie ci zarobić ten milion dolarów. Więc teraz, no jeżeli pójdziesz i zaczniesz robić wszystko, zaczniesz okradać ludzi, zaczniesz <laughs> robić biznes, zaczniesz <laughs> planować napad na bank, w żadnej z tych rzeczy nie zrobisz żadnego postępu, bo twój czas i twoja energia są porozwalane po tylu różnych miejscach, że po prostu nie jesteś w stanie na niczym się skupić w stu procentach. Właśnie chodzi o to, że sekretem nie jest robienie tych wszystkich modeli biznesowych, sekretem nie jest robienie <laughs> nie jest planowanie napadu na trzy banki, tylko na jeden, skupić się na jednej i tej samej rzeczy cały czas. Nie mówię, że chcę obrabować banka i nic takiego, ale po prostu chodzi o to, że musisz się skupić na jednej i tej samej rzeczy przez cały czas, żeby faktycznie osiągnąć jakiś sukces. Jeżeli planujesz napad na dwa banki na ten, w tym samym czasie, no jak to chcesz zrobić? Musisz raz jechać do tego banku, potem do tego, potem do tego, potem do tego i tak cały czas. No i nigdy tego nie zaplanujesz. Twój mózg myśli o drugim banku, a ty jesteś w pierwszym. No w jaki sposób niby masz się skupić? To jest tylko przykład, nie mówię, żeby ktoś rabował bank albo coś, ale po prostu jest to taki przykład, nie? Więc Nie porównuj rzeczy, które są takie same, no bo tak jak mówię, wszystko jest w stanie ci, wszystkie modele biznesowe, wszystkie sposoby są w stanie zarobić ci no, milion dolarów. Możesz żebrać, możesz kraść, możesz robić model biznesowy, możesz edytować filmy, no cokolwiek to jest. Wszystko jest w stanie zarobić. Więc teraz, jak faktycznie wybrać coś, co jest dla ciebie ważne? Wybierz coś, co lubisz. Nie wybieraj tego, co zarobi ci pieniądze, no bo wszystko jest w stanie zarobić ci pieniądze. Więc jeżeli wybierzesz coś, co lubisz, staniesz się w tym bardzo dobry, bo naturalnie będziesz chciał to cały czas robić. Bo jeżeli jesteś w czymś dobry i faktycznie to lubisz i faktycznie czujesz, że robiłbyś to nawet jeżeli nie byłoby tego celu zarabiania, no to tak czy siak będziesz to robił. Będziesz to robił, będziesz o tym myślał cały czas, będziesz po prostu cały czas dostawał więcej pomysłów. Jak mogę sprawić na przykład, że moje pisanie jest lepsze? Jak mogę sprawić, że słowa są bardziej jasne? I po prostu cały czas myślisz, cały czas dostajesz nowe pomysły. Uczysz się po prostu, cały czas czytasz książki o tym. No i staniesz się w końcu mistrzem, a mistrzowie zarabiają najwięcej. No właśnie o to chodzi, że nie porównuj rzeczy, które są takie same, no bo wszystko jest w stanie ci zarobić ten milion dolarów. Więc porównaj teraz, jakie problemy chciałbym rozwiązywać. No bo szczerze, nieważne co wybierzesz w swoim życiu, nieważne jaką ścieżkę obierzesz, czy może jest to leżenie na kanapie i kurwa jedzenie śmieciowego jedzenia, oglądanie, nie wiem, pornografii czy czegoś takiego, tak czy siak będziesz miał jakieś problemy. Nieważne co to jest, czy będziesz miał problemy finansowe, będziesz miał problemy z tym, jak wyglądasz, jak się czujesz, zawsze będą problemy. Teraz pytanie, jakie problemy, jakie problemy chcesz mieć? Jakie chcesz mieć problemy? Możesz mieć problemy na przykład, powiedzmy, chcesz zrzucić wagę, idziesz na siłownię, no i dobra, no nie chce mi się chodzić na siłownię, czy będę w stanie pokonać taki problem? Najprawdopodobniej tak, po prostu wyobrażę sobie, jakich, jakich problemów chcesz doświadczyć. No bo z, nieważne, co wybierzesz w życiu, <laughs> zawsze będą jakieś problemy. Albo będziesz czuł się jak gówno, albo dobrze, nie? Więc <clears throat> wybierz coś, co faktycznie lubisz robić. Wybierz problemy, które faktycznie lubisz rozwiązywać, bo nieważne, co to jest, zawsze będą. Zawsze będą jakieś problemy do rozwiązania. Więc pomyśl sobie, jakie problemy lubię rozwiązywać? Jakie problemy faktycznie chciałbym rozwiązywać? Więc wyobraź sobie na przykład, okej, nie wiem, jaki model biznesowy wybrać. No więc teraz pomyśl sobie, okej, jaki jest na przykład problem youtubera? No powiedzmy, że edytuję film, crashuje się na przykład ten program, muszę szukać jakiegoś erroru czy czegoś takiego. Chciałbym to rozwiązywać. Ja bym chciał na przykład, bo po prostu lubię to robić. I na przykład, no, na przykład powiedzmy, że ten film się nie nagra, muszę to znowu nagrywać, wkurwiony byłbym, bym był, <laughs> nie chciałby mi się tego nagrywać. Czy byłbym w stanie pokonać takie problemy? Wydaje mi się, że tak. Po prostu wydaje mi się, że byłbym w stanie to zrobić, bo po prostu lubię to robić, nie? Więc wybierz coś, co faktycznie lubisz robić. Wybierz problemy, które faktycznie lubisz rozwiązywać. Na przykład powiedzmy, kolejny koleś lubi kodowanie na przykład. I zastanawia się, no okej, lubię kodowanie, ale czy faktycznie lubię problemy, lubię doświadczać tych problemów? No nie wiem, no czasem ten kod się pierdoli, wkurwia mnie, to chciałbym to robić przez całe moje życie? Nie, więc wypierdala. No i po prostu tego nie robisz. Więc Nie, nie porównuj tego, co zarabia milion, tylko porównuj to, jakie to mają problemy. Możesz mieć problemy na przykład z tym, że twoje konto na Instagramie znowu zostało zablokowane, bo wysłałeś za dużo wiadomości podczas godziny i przez to jesteś znowu wkurwiony i nie możesz wysyłać, nie możesz pracować nad swoim biznesem i musisz czekać. No, zastanów się, jakie problemy mogą, może mieć ten model biznesowy, jakie problemy może być, mogę mieć na siłowni. Może nie będę w stanie, nie wiem, budować mięśni przez miesiąc, bo po prostu nie będę wiedział jak i będę musiał zapytać jakiegoś gościa o poradę, czy naprawdę chciałbym taki problem mieć. No i po prostu zaczynasz myśleć o tym, no kurwa, dobra, może te problemy mi się faktycznie podobają, nie te. I gdy znajdziesz problemy, które lubisz rozwiązywać, znajdziesz coś, co faktycznie jest tak dla ciebie takie przyjemne, zgadnij co. Nagle twoje życie ma kierunek, nagle to nie jest tak, że masz kółko ze swoją energią i masz tysiące małych strzałek, tylko masz jedną strzałkę, kurwa, która jest bardzo długa. Tak samo jak Mike Tyson na przykład. On robił trzy rzeczy w swoim dniu. On dedykował wszystko, całe swoje życie do boksu. Nie rozmawiał ze swoją rodziną, nie rozmawiał ze swoją siostrą, nie rozmawiał ze swoją matką. Nie robił nic poza boksem. Tylko skupiał się na boksie i w ten sposób osiągnął tyle, ile był. Więc zastanów się, jakie problemy chcę rozwiązywać i zastanów się, co muszę odjąć ze swojego talerza, a nie co dodać, żeby faktycznie być w stanie zrobić więcej postępu w tym, co naprawdę ma dla mnie znaczenie. Myślę, że to jest klucz i to jest sekret tych ludzi, którzy osiągnęli sukces. Pamiętaj, mężczyzna podbija świat poprzez podbijanie samego siebie.